Cześć, siemano, witajcie z tej strony MrAdamo15 i witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy oczywiście na tej cudownej serii do roboty, gdzie sprawdzamy, bawimy się wszystkim, co tutaj ciekawego, nowego jest w farmingu. Dzisiaj kolejna rzecz, która mnie ciekawi, czyli opryski. Opryski tym oto pięknym opryskiwaczem, oczywiście sadowniczym. Więc lecimy do naszego cudownego sadu tutaj, małego. Trzeba to wszystko posprawdzać, trzeba to wszystko zrobić. Dzisiaj wleciała aktualizacja, proszę Państwa, do farminga, która od razu Wam pokazuję, dodała wiele ciekawych rzeczy, proszę Państwa. Zaraz tutaj Wam zaprezentuję. Pierwszą ciekawą rzeczą jest skład gleby, gdzie wskoczyło coś takiego jak wymaga wałowania. Ja tego nie zauważyłem wcześniej, więc mniemam, że tego nie było. Zmulczowane oraz kamienie. I to jest ciekawostka, bo kamienie są w trzech fazach, jak to się mówi. Małe, średnie i największe. Największe są gdzieś na mapie, żeby mogli to sprawdzić. No, przecież są obok, na 40. Ale to zaraz będziemy tam jechać. No to jak, dobra, już wiem, że są duże, ale porównamy sobie to. I nawet wiem na co i jak to wygląda. Z jednej strony spoko, że takie coś dodali, bo fajnie wygląda, że na polu coś nam się świeci i wiemy, że tam trzeba jechać, bo tam są kamienie, a nie się zastanawiać, czy te kamienie wyszły, czy też nie. Spoko to wymyślili. Ale wiadomo, jak też coś robią, to i też na pewno coś muszą popsuć, więc nie oszukujmy się, na pewno coś jeszcze złego wleciało. Na pewno chyba poprawili w końcu składy, jeżeli chodzi o nawiezienie, zaoranie, znaczy zaoranie i wapnowanie, bo jak dobrze wiemy, na całej mapie to się świeciło, w końcu jest to na polach tylko, bo to naprawdę raziło w oczy niekiedy. Nie wiem jak na Elm Creeku, bo tam był największy problem, jeżeli chodzi o tę sprawę. Tutaj nie wiem, bo nie sprawdzałem tego, więc na od zera sprawdzimy to w 100%. Więc tyle z takich ciekawostek. Liczę, że tutaj nic nowego jeszcze nie doszło. A jak doszło, to dej im, Panie Boże, ale tego to nie wiem. Ceny, nie wiadomo. Szczerze, co tutaj ciekawego. No i na pewno dodali też pojazdy. Na pewno dodali pojazdy. Jakie nowe, to na pewno będziemy musieli się przejrzeć. Ale gdzieś słyszałem o. Steiger był? On to tak fajnie wygląda. Nie wiem, czy Steiger był, ale mniejsza z tym. Quatraki. To też. Nie wiem, czy same case'y nie pododawali, bo tego nie wiem dokładnie, nigdy się nie bawiłem w tych dużych, ale słyszałem właśnie coś o case'ach.
Że pododawali. Ciekawe jak też z innymi ciężarówkami, czy sieczkarnie samojezdne? Czy było tyle sieczkarni? Nie wiem. Na pewno niby troszeczkę tych sprzętów pododawali. Jakich? Nie sprawdzałem, ale na pewno bardzo chętnie bym no, dowiedział się dokładnie, co tutaj powymieniali, co pododawali i co ponaprawiali, a tego niestety nie wiem. Ale liczmy się z tym, że coś to pomogło. Na razie były małe problemy na samym początku. Trochę polagowało, ale mi się zdaje, że chyba po aktualizacji to musiało wszystko się zgrać i dlatego tak to wygląda. Więc weźmy się za robotę, bo trochę żeśmy pogadali. Musiałbym sobie całego changeloga chyba sprawdzić, co oni dokładnie pozmieniali, ale niby. Na pewno nie ma już problemów z noszeniem. Niby. Nigdy nie mówię w 100%, bo wszystko wiadomo wyjdzie w praniu. Na pewno tak, reset znajdziek wreszcie zadziałał, czyli nie będzie problemów z tym, że te znajdźki się znowu pojawiają, bo byśmy tego nie chcieli znowu po raz kolejny. Więc coś tam zawsze ciekawego. Ja ogólnie jeszcze sobie sprawdzę, żebym was tutaj nie pogubić w tym wszystkim. Daniela serdecznie oczywiście pozdrawiamy, bo on najwięcej zawsze nam daje takich informacji. Niby te zmienili wachlarz cen. O właśnie. Jeżeli zmienili wachlarz cen, to sprawdźmy to. Z jednej strony dzisiaj taki odcinek wow, aż tak? Na przykład no to jesteśmy na słoneczniku. Z jednej strony te wahania to tak mi dużo nie dawały, bo nigdy z tego nic nie wychodziło. Ale mniejsza z tym. Koszty napraw niby, to też ciekawostka. Właśnie, mamy coś ciekawego do naprawy? To też byśmy mogli to sprawdzić, bo na przykład, no na od zera będzie najłatwiej to sprawdzić. Ale. Jak my tu mamy? No ale 3%, dobra, tu nic pewnie i tak nie znajdziemy takiego, ale na od zera chętnie to się sprawdzi i wtedy się dowiemy, jak to wyskoczyło. Kamienie, ceny używanych pojazdów też niby się zmieniły, a więc to też z takich ciekawych. No i siew trawy. No siew trawy, no jeżeli to poprawili w końcu, to najważniejsze, bo o to tutaj też chodzi. My teraz lecimy z tym opryskiwaczem. Ja bym to no dałbym takie 10, bo jednak żeby to jakoś miało ręce i nogi, a nie jechać nie wiadomo ile fabryka dała. Z jednej strony fajnie te opryski wyglądają, chociaż dałbym troszeczkę taką no grubszą tutaj <laughs> akcję pod tym względem, żeby tak to wyglądało. Teraz tak, z jednej strony powinienem przejechać teraz przez środek, bo żeby mi z dwóch stron ładnie opryskało to.
Tak nie mam. Nigdy się w sadownictwo nie bawiłem, więc nie wiem. Więc opryskamy i niedługo będziemy mieli pierwsze zbiory. To też bardzo ważna sprawa, bo chciałbym to sprawdzić. Właśnie ciekawe w ogóle jak ze zbiorami, bo nawet się nie interesowałem. Zaraz to zobaczymy. No ale chciałbym już tutaj, żeby na tych krzaczkach coś się wreszcie pokazało, bo fajnie to będzie wyglądać. Ogólnie tak, z kolejnej serii bardzo mnie cieszy, że całkiem spoko przyjęliście serię z Tanasem, bo naprawdę miło, gdy coś takiego jest. Fajna seria, jeżeli chodzi o produkcję, cieszy mnie to, że właśnie weszła to taka wersja, że dość miło chcielibyście takie coś zobaczyć, bo to o to też chodzi. Z jednej strony fajna sprawa, że te produkcje są i od razu, gdy one weszły, to chciałem je spróbować, ale zawsze nie było czasu, bo to, bo tamto, bo to od zera, bo to inne problemy z YouTube'em itp. itd. Więc dlatego też tak to się wszystko zwlekało. Ale się w końcu udało. Zaczęliśmy to, chociaż i tak z budowaniem było jak było, więc wiecie, rozumiecie. Tu powinienem od razu z jednej strony to zasiać. Nie wiem, czy powinno się z dwóch stron objeżdżać, czy tylko z jednej strony. No z tej strony już tak trochę szybciej przejadę. Niby 15 na godzinę można, więc skupmy się na tym. A tam już pojadę z jednej strony. Nie wiem, czy to mówię, czy to z dwóch stron, ale chyba nie, to nie jest jakoś mega realne. To jest tylko gra, więc nie wierzę, żeby to tak działało, ale ważne, żeby lepiej, żeby przejechać niż nie. Więc teraz wjedziemy sobie jeszcze tu. I tutaj też pryśniemy na 3 razy i to by było na tyle, tak. No i fajnie to wygląda, jak z środka to wygląda. No z środka fajnie to wygląda. Tak. To jest typowa wersja sadownicza. Więc też sobie tak posiedzimy, niechaj tak będzie. Co do serii Tanasa wracając, no po to są te produkcje, więc trzeba je na pewno sprawdzić, bo to ciekawostka jest, którą będzie ciężko też dorwać w innych seriach, bo to jest dodatkowy pieniądz, to jest dodatkowy koszt, a nie zawsze będzie nam się to chciało, co nie? Czy na od zero? O, serio? Nie złamałem się tutaj? No dobra, to muszę tak się złamać. Niechaj tak będzie. Odpalone, odpalone. Dlatego fajnie, będziemy sobie powoli na każdą rzecz zbierać i zobaczymy, ile nam odcinków starczy, żeby zebrać jak najwięcej. Znaczy no wszystkie, najlepiej wszystkie hale te produkcyjne.
bo o to tutaj w tym chodzi. Na pewno zaczynamy od rzepaku, bo rzepak jest zasiany, znaczy będzie zasiany i tam będziemy chcieli coś właśnie z tą olejarnią, sprawdzić olej rzepakowy, jak to wszystko wygląda i z czym to się je. Więc to też od tego, ale powolutku będziemy ze wszystkim, bo przecież mamy też jajka i tak dalej, będzie pewnie pszenica, więc piekarenka też leci. Tam pisaliście bardzo fajne komentarze, więc naprawdę serdecznie Wam dziękuję i oby Wam się to podobało. Z jednej strony, jeżeli chodzi o opryski, na pewno bardziej mi się tu podoba w tych krzaczkach niż w tamtych, bo tu fajnie, no tak jednak jest zalesione i człowiek się czuje naprawdę jak w takim sadzie. Jakbym teraz, nie wiem, wjechali i by jakieś jabłka zbierali, to by było coś w podobie. Albo wiśnie. O, a wiśnie bym pojechał. No, ale nie można mieć wszystkiego. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie ze zbiorami. To też mnie bardzo ciekawi. Ogólnie zmienili głośność tego. Jeżeli chodzi o farminga. Dźwięki podgłosili. Trochę mnie to smuci, bo z jednej strony fajnie było wszystko ustawione i dla was, i dla nas. Nie było problemów właśnie z dźwiękami z gry, a jednak to jest taka podstawa. Wywalili mi kierownicę i dlatego dzisiaj bez kierownicy gram, bo jak już miałbym jeszcze raz ją ustawiać, to już by mnie nerwica wzięła i naprawdę powiem wam szczerze, że niekiedy człowiek to więcej się nadenerwuje niż to jest potrzebne. Podłączymy sobie mulczerka, bo chciałem zobaczyć jeszcze, jak będzie wyglądać sam zmulczowana trawa pomiędzy nimi. To też by fajnie wyglądało. Ale najpierw mamy zalaną wodziankę i jedziemy troszeczkę ruszyć z produkcją szklarni, bo to powoli nam zostało na tych trzech, a chciałbym jednak ruszyć wszystko. O, przepraszam, nie, tylko i. Więc wylejemy. I teraz tak, jak tutaj nam się leje, to ja sobie chciałbym wejść do tej szklarni i ruszyć z powrotem z pomidorami. Oczywiście włączymy pomidory. Pomidory oczywiście na sprzedaż. Nie bawimy się na razie w wywozy, bo serialnie jest tego tak dużo i tak to szybko się robi, że ja mógłbym tą serię tylko nazwać, no nie wiem, łańcuchy produkcji, czy coś w tym stylu, bo ja mógłbym siedzieć tylko i przewijać i cały czas wywozić, a tego by było dużo. A też nie chodzi o to, chodzi o to, żeby właśnie zarabiać i żeby nam to się ładnie sprzedawało. Jak tylko się da. Tu powoli nam wody brakuje w tych pierwszych szklarniach. Pomidory, sałata, truskawki, znów pomidory, sałata, truskawki. Taka jest wersja po kolei, więc jedziemy zaraz nalać kolejną beczułkę. Uda mi się to wykręcić. To jest bardzo fajne, miłe, poczciwe i zwrotne Ferrari, więc miło by było. Też osobiście na taką dość dużą tutaj gospodarę, jeżeli chodzi o te szklarnie itp., to przydałoby się o wiele więcej. I wiele większa beczka. No cenowo też trochę zabierają ta woda. 1000 litrów. Ciekawe ile 1000 litrów. No dobra, to szczerze zobaczymy. Szczerze zobaczymy, ile tracimy na, nie wiem, to jest 7000 litrów wody w tej jaskinice. 7300 dokładnie. Więc zobaczymy, ile stracimy pieniążków. I wasze zdrowie. Ale liczę z jakieś 700? 730 liczę. Nie wiem czemu. Ale liczę, że jest coś koło stówy i to tak się będzie liczyło. Tiri, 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 tiri. No, ja liczę, że jest stuwa, tak, za 1000 litrów. Dobrze obliczyłem, czy źle? Dziękuję. Moja matematyka ostatnimi czasy naprawdę mnie nie zawodzi. Serialnie. Czyli 7, czyli no jest, no nie jest źle, no stuwa. Za 1000 litrów to jest całkiem taka rozsądna cena. Więc niechaj tak będzie. Halo? Czemu? Czy to jest pełne? Pełna jest wodzianka tutaj? Ju, tu jest pełna. No to nie ma problema. 20 tysięcy litrów wody. Tam były pomidory, więc teraz włączymy tutaj sałatkę. Sałatkę włączymy na od razu sprzedaż i nie ma problema. Dobra. Ej, no to... Halo, przepraszam, chciałbym sam wyjść. No to ja może tu mam wszędzie wodę już ogarniętą. W tych szklarniach, tylko tamte były takie nieogarnięte. A niestety tylko ta była taka. Ale to już brakujące materiały. No co ty nie powiesz? Tu jest dobrze. Teraz tu. No i tu zaraz przyjedziemy. Ja nie gadaj, że mi uschły przez to, że najpierw... Ale bym padł. Jakbym najpierw włączył, a zabrakło wody i to uschło. To nie byłoby mądre, panie Adamie. A nie. Po prostu brakowało wody i dlatego odmieniło kolor. Wszystko się zgadza. Dobre i to. A jeszcze tu pójdziemy. Może tutaj też na przykład wody mamy. O, tutaj coś słyszę, że jakby była, co nie? Ale jednak to był tylko błąd. Z jednej strony dałem na 3, tak? Kolejne. Raz, dwa, trzy, więc tą na razie sobie odpuścimy.
Pojedziemy tylko podolewać wody jeszcze, żeby coś tam było. Chociaż może na razie nie, bo nie będziemy przewijać tej wody. Niepotrzebna, szkoda tracić czasu. Więc co prawda, to prawda. Odłożymy beczułkę i niechaj tu będzie. Ciekawi mnie jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Co się stanie? Zabiera. Czyli się napełnia. O to mi chodziło. No i w wolnym czasie. Mało realne. A to z jednej strony. To ma tylko się wlewać, więc niepotrzebny jest do tego. Ciągnik, bierzemy mulcerkę, jedziemy zobaczyć tą trawkę pomiędzy, ale dobrze, bo mamy kolejne pieniążki, które mogą nam wpadać po przewijaniu za... O, uciekać, sarny, batko bosko, ile saren. Ej, o to jest, jadę, żebym was nie rozjechał. O, właśnie, tu są te kamienie na polu 40, to są te duże kamienie na czerwono, tak wyglądają. A tam były na oranym, to było chyba na 41? I tu były te pierwsze, te małe kamyczki żółte i one są naprawdę drobinki. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. 3730 zabrane, czyli woda pełniutka nalana. Bardzo, no bardzo fajnie to zrobili, że tam pooznaczali to. Zawsze to jakiś plus. A teraz pytanie za 100 punktów. Jak wygląda mulczowanko trawy właśnie tutaj w sadzie? Mogę włączyć GPS-a, żeby to ładnie to też wyglądało. No, z jednej strony nie głupie. Można jechać szybciej. O 12. Zawsze, zawsze to ścięcie trawy jako tako tutaj nie zalesi mi tego wszystkiego, jeżeli chodzi później o zbiory. Fajnie. Tylko ja dość, nie wiem, czy nie za szeroko też poukładałem to wszystko. Trochę węziej powinno to chyba być. O, ale chociaż prosto. Może, nie no, czy ja wiem. No, na przykład tu chyba dobrze dałem.
You were moved.
Pozdrawiam serdecznie chłopaków, którzy przerzucili mnie na tesiku. Ale wracając do tego.
Hey, wake up.
Czy ja wiem? No ciekawi mnie właśnie, jak tu szerokościowo. Czy powinienem jeszcze wężej, czy też nie? Nie wiem. To już zobaczymy. Na razie chciałbym tu ładnie to wszystko zmulczować. Jak już mamy taką bajerkę, to lepiej to wykorzystać. Tu jest chyba za szeroko. Tu chyba ten przejazd chyba najszerzej dałem. Tamten, ten najlepiej, a ten chyba najszerzej, bo najwięcej zostaje po bokach. Te dwa.
No chyba jo, tak to z góry wygląda, że te dwa pierwsze były najdalej od siebie, a ten chyba idealnie. No ale pierwszy raz takie coś stawiałem, to można mi wybaczyć też. Można by było tu jeszcze ładnie to wszystko przejechać. Właśnie w to. A nie, tu nie można wjechać. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tutaj te trawki też powywalamy. A teraz wjedziemy przez środek. Z jednej strony nie wiem, czy jest co mulczować, ale spróbować można. Tak, tu nie ma co mulczować. Bo tu nie ma tej trawy dodatkowej. To tylko tą dodatkową trawę można sobie zmulczować i ją chyba tylko tutaj tak przelecimy, żeby ją zniwelować. W tym przejeździe obok nie ma ani jednej, czyli zrobiłem to idealnie. Ten środkowy zrobiłem idealnie, jeżeli chodzi o przejazd, bo jest wąski, nic innego nie wpada, a te po bokach jednak zrobiłem troszeczkę za szerokie i nam tutaj trawsko się powysiewało. No ale dobrze, mulczerkiem przejechany i będziemy mieli z głowy. Dzisiaj krótki odcinek taki, bo chłopaki też właśnie są, więc lecimy od zera do farmera dla was. A ważne, że coś tutaj porobiłem na tej cudownej mojej farmie, bo ciekawią mnie właśnie te nowości, ciekawią mnie no, te sady, nie sady i też chciałbym jak najszybciej to ruszyć. Dodatkowo też na pewno wlecą tutaj zbiory, no tutaj tą trawę też trzeba zebrać, ale to akurat mnie mniej interesowało, bo chciałem też już ruszyć z takimi ala wiosennymi opryskami, bo właśnie chciałem jeszcze na koniec sprawdzić jedną rzecz, którą bym zapamiętał. To jest tu i okres ze zbiorów winogrono i oliwki, to jest sierpień, nie, to jest sorgo. Oliwki w październiku dopiero, a winogrona wrzesień, październik, czyli prawowicie, tak jak być powinno. Troszeczkę będziemy musieli poprzewijać, żeby to wszystko pięknie, ślicznie wyglądało. Ja Wam serdecznie dziękuję w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i wpadajcie już na kolejny odcinek, prawdopodobnie jutro od zera do farmera. Na razie, pa pa.